W dalszym ciągu relacja z Opatowa. Ile cenimy taką parę niebieskich pocztowych?
To są dwie samice.
Dwie samice, aha.
Samce to, no trzymajcie się.
A czerwone?
Z czerwonych to dwie pary by były.
To po ile cenimy?
Pół stówki za komplet, no.
Aha, czyli para czerwonych półstówki, niebieskich też półstówki.
No. No.
Fajnie, dziękuję. O, jeszcze a pyłek kwiatowy?
Dwie dychy.
Dwie dychy. A kis pszczeli ma pan też?
Nie, propolis gotowa na lew.
Aha, dziękuję. To jak cenimy takiego tygrysa?
Nie wiem, bo to nie moje.
A pańskie są na pewno te, rysie łuskowane.
Nie, nie, ty, ty nie moje.
Też nie, też nie, też nie.
Będzie, będzie filmik ładny na YouTubie.
Będzie, będzie. Będzie king konkretny.
No.
A wiemy ceny jak któreś, czy nie?
pięćdziesiąt złotych kij.
King pięćdziesiąt. A maściuszek? To tam siedzi na dole.
Te, te malutkie?
No, trzydzieści.
trzydzieści.
Rysie nie wiemy.
O, jest. Sztuka jak nie wiem, nie?
Sztuka ta porządna. Tak jest. Dziękuję bardzo. Słabiutko. No to może jeszcze dojdą, bo do dziewiątej to jeszcze jest sporo czasu. To tak w Bodzentynie to do ósmej, o ósmej już nie ma nikogo.
Koniec.
Kunie. O piątej się zaczyna i o ósmej koniec. Jak cenicie to od sztuki?
czterdzieści złotych kogutek, sześćdziesiąt kurka.
czterdzieści złotych. sześćdziesiąt kurka. A to z jakiej rasy te czarne?
Kokinek miniatura.
Kokin, kokinek nie, kurka. Fajnie. A te czerwone to z tej rosy?
Kokinek miniatura też.
Cały czas, cały czas, cały czas.
Tak.
Fajnie.
A tu jest zielon kogutek, zielononóżek i jedna sileczka.
A, sileczkę tu mamy, tak, tak, tak.
A to kogutek też.
Tak, kogutek, a to pokażemy tylko sileczka. On jest najdroższy?
Słucham?
On jest y, sześć dych? Ten kogutek silka jest sześć dych?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt. Fajny. Dziękuję bardzo. Taki zestawik.
Yy, o co chodzi o kaczkę?
O, kaczki te małe.
Tamte kaczuszki sto siedemdziesiąt złotych.
A te większe?
Yy, kaczka sześćdziesiąt, kaczor biegus yy, siedemdziesiąt.
Fajnie. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
A to co to jest?
Yy, to jest samica.
sto sześćdziesiąt. sto sześćdziesiąt te kaczuchy. Dziękuję bardzo. No, tu zapraszamy, jak ktoś będzie chciał. Coś na gorąco. Kebab, hot dog, zapiekanka, frytki, hamburger. O.
Mówię, że bardzo smaczny, będą tutaj kamera cię.
Bardzo smaczny, zapraszamy w Opatowie. To co, co to jest? Samczyk, samiczka? Ile za niego?
To już w parze.
A, w parze. To no. Turkot, ale on jest z tych mniejszych turkotów. sto samica jest.
Tak, ale pięknie dużo.
I ile za taką parkę?
sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych. A pocztowe obrączkowane?
dwadzieścia.
A co zostało? Pawiki. A pawiki para?
siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt złotych. Dziękuję bardzo.
To iść do omówienia tematu.
Co to mamy? Co to mamy? Jaka rasa?
Kochinek miniaturowy porcelanowy.
Ile taka parka?
pięćdziesiąt złotych. Sztuka.
Sztuka, pięćdziesiąt złotych sztuka. A tu?
No to jest kochinek miniaturowy, tylko różny kolor. trzydzieści.
Różna barwa, różny kolor. Po trzydzieści złotych. Fajnie. No. To jest w Opatowie dzisiaj. Choć dzisiaj jest wyjątkowo. Nie, już powiedzmy sobie, już parking się zapełnia, także nie jest taki mały targ. A wyglądało na to, że będzie mały, nie?
Nie, wyglądało, że będzie całkowicie
Całkowicie lichy. No, no, no. Ręce mi takie mam zmarznięte, że się w głowie nie mieści. Dziękuję bardzo. Ale tam narzekali, że kur nie ma, więc a tu Opatów jest wyjątkowo dużo. Ile to ceni? I jaka to rasa?
czterdzieści złotych. A jaka rasa, to nie wiem.
Jakieś czeskie jakieś tam.
A co to za rasa? Pochwali się pan?
Zaraz, kierownik zajęty tam.
Dobra, połóż się tam coś.
Nie, co to za rasa?
Która?
O te, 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 o te.
Ty, ty...
To jest Green Shell.
Gryzie.
Green Shell, tak się nazywa Green Shell. On, on zielone jajka.
I zielone jajka nosi.
Nie jest pięć.
To niech pan łapie.
Po czterdzieści złotych, tak? A pozostałe?
trzydzieści osiem.
Po czterdzieści osiem?
trzydzieści osiem.
Po trzydzieści osiem.
Ja wam tu będę pakował.
Ile? A co to za rasa? trzydzieści osiem. A te czerwone?
Lohman.
Ta sama cena?
trzydzieści osiem, nie?
Fajnie, dziękuję. pięćdziesiąt złotych.
trzydzieści osiem złotych.
trzydzieści osiem złotych. Jaka?
Lohman.
Lokma. A te białe?
Białe to jest samica. Horny też są po trzydzieści osiem złotych. Takie odróżniają się tym, że mają takie czarne kropeczki po sobie. To jest rossa, też po trzydzieści osiem złotych.
Rosa po trzydzieści osiem i na końcu?
To też jest mniejsza, to też jest rossa młodsza, po prostu mniejsza. To też po, to te po trzydzieści dwa złote są.
Jest, jesteście tu pierwszą i trzecią niedzielę, tak?
Tak.
Fajnie, zapraszamy do Opatowa na pierwszą, trzecią niedzielę. Dziękuję bardzo. osiem dych para. O, taką piękną parkę mandarynki. trzysta czterdzieści, a, a lachore?
Co?
Nie lachorę, tylko te, te kaczkę, te, jak się on nazywa? Gęś.
Gąska sto czterdzieści.
sto czterdzieści. A kaczuchy?
Kaczki sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia. To są te niemieckie. To nie są buchary.
Nie chcę bucharów.
Jednak. Czego?
Bo u mnie jak chodzą, muszę być w wolierze buchary.
No ta, muszą być w wolierze, bo to są duże gołębie.
Gołębie duże, ciężkie, osołowiałe.
Osobiałe, tak, tak.
Tak, a powiem panu szczerze, u mnie jest i kot, i piesek, i wszystko.
No tak, tak, to zamęczy, nie?
To no, co?
Zamęczy.
Zamęczy, kurwa, no co będę mówił. Nie wiem, co zauważyć.
A te parę ile pan ceni?
Co?
Jeszcze raz, ile pan ceni tę parę?
Turkotów?
Tak?
sto czterdzieści.
sto czterdzieści. A ten rodzynek jedyny?
A, tak, za trzydzieści złotych.
Za trzydzieści złotych. Samczyk, samiczka to fajnie, dziękuję.
Samczyk. Bo samiczkę mi jasną złapał i do tego tak.
Samczyk jest na targu. To pocztowe. Po dychu. Białe po cztery dychy. Tu po, tu po trzy dychy. Z tych ozdobnych po czterdzieści złotych sztuka. Króliki po pięćdziesiąt i sześćdziesiąt złotych. Białogłówki pięćdziesiąt złotych para. Te po stówce. To z tych Belgów? A ten jest droższy? pięćdziesiąt złotych więcej? Trzy stówki? Dziękuję.
Są te już?
A ten? To, to samo. Wszystkie po trzydzieści osiem.
Po cztery dachy,
O, dzisiaj jest co oglądać kurek. Wszystkie po trzydzieści osiem złotych. Jak ceni?
Na dole dwieście.
A te wyżej?
Rosella.
Rosella dwieście.
dwieście. Faliste po trzydzieści sztuka.
No. A ta młodzież co tu?
Po piętnaście złotych.
Garłacz ten biały dwie dychy. A kurki po ile ma? Te kurki, Karol, po ile ma?
sto sześćdziesiąt złotych za wszystkie trzy.
To widzisz, pokażmy na obrączkę tak samo, taki niebieski wel.
Belg. dwudziesty pierwszy rok. Aha. Dobrze, dobrze. Ile za niego?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych. Fajnie. To jest jedyny zagraniczny. A, i Słowaka sprzedałeś?
Nie, Słowak jest, ale jest i drugi Belg młody.
Belg młody.
Tak. Tylko.
A, y, młody, młody Belg, z, to znaczy z dwudziestego czwartego roku.
Tak.
No, ładnie się prezentuje. To jest ten młody Belg. dwudziesty czwarty rok. Aha, B. O, widać. Fajnie, dziękuję.
Proszę bardzo. No i Słowak jest młody.
No.
Słowak był
No i ten Słowak. A nie, nie pytali się dzisiaj o zagraniczne?
Tak. Pytali się, ale każdy, wiesz, obrączki patrzy.
Aha, rozumiem, rozumiem.
No, bo za młody gołąba, żeby były trzyletnie gołębie, to oczywiście, ale tak,
No, no tak, S K, S K, ale S K jest od dwudziestego czwartego roku.
tak.
Tak, nie, no na F C, no widać, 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 widać.
Jest na F C i widoczny ładnie, a nie, bo każdy myśli, że to są obrączki.
No, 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 no ale nic.
No, nie będziemy się, z rodowodem poszła.
Poszło dzisiaj, no to super.
Poszła.
Te
A orliki pięćdziesiąt złotych ta parka.
pięćdziesiąt złotych, a Budapesztów to masz tu trochę, nie?
Jest, po piętnaście złotych.
A jakby ktoś wszystkie brał?
To po dwanaście.
Po dwanaście. Fajnie, dziękuję bardzo.
A ciapak jest są.
czterysta dziewięćdziesiąt dwa. Bodzentyn, taki szpaczek. To chyba po olimpijczyku tego sznaucera, bo sznaucer miał w tego, w kategorii takiego olimpijczyka kolorowego. Nie takiego szpaka, no. No, taki jest. No to właśnie. Ile za niego?
piętnaście złotych.
Ja powiem jedno. Jakby był taki gołąb Karol, jak wziąłem tego płowego od ciebie sam.
Ja którego połowego wziął?
A tak.
Ja to wziąłem od niego płowego sam.
Taki, tak ci się podoba. A ty patrzysz na oko, u ciebie musi być oko jeszcze i tego.
Eee, nie spód nawet. Nawet na spód patrzę. Gdzie tam oko?
Ja tam patrzę, mam, ja mam swoje tam.
Oko to nic, a nic.
A te cukroweczka ile cenisz?
To jest kupiona.
Kupiona, aha.
To są dwie.
Samice, to
A to sami.
jak to cenicie, te, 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 te brodawczaki białe?
Po pięćdziesiąt złotych sztuka.
Po pięćdziesiąt złotych. A ten tarczowy?
Luszczak czterdzieści złotych.
Lustrzak? A koroniate dente to są z tych czeskich?
Nie, to są sztapicery. Czerwone osiemdziesiąt złotych para. Tam jest samczyk luźny młody. trzydzieści złotych.
trzydzieści. A ten winerka?
A winerka jest pięćdziesiąt złotych się ceni.
pięćdziesiąt złotych tylko.
Będzie telefon do tych gołąbków?
Będzie.
To bardzo proszę.
sześćset dziewięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt pięć trzydzieści zero dziewięć.
Tak? Tak? Tak. Na imię mam?
Jan.
Do pana Jana, bardzo proszę. A kurki po ile?
Po trzydzieści.
Po trzydzieści złotych.
Kogutki.
Kogutki. Fajnie. Dziękuję ślicznie. Do następnego targu. Zapraszam. Do usłyszenia.